Jak dodać nowego użytkownika w InsERT G T? Jeśli z programu korzysta kilka osób, koniecznie zadbaj o to, aby każdy z pracowników posiadał swojego użytkownika w programie. Konfiguracja użytkowników dostępna jest wyłącznie na koncie z największymi uprawnieniami administratora, czyli szefa. W celu dodania użytkowników wybierz górne menu Widok, Administracja, Słowniki, Personel. Dodaj. Dodaj imię i nazwisko pracownika. Jeśli chcesz, możesz ustalić hasło pracownikowi. Jeśli nadajesz hasło pracownikowi, zaznacz checkbox Użytkownik musi zmienić hasło. Możesz określić domyślną kasę i magazyn dla pracownika, co będzie skutkować domyślnym dodawaniem dokumentów na danym magazynie i kasie. W tabeli dostępne są uprawnienia. Domyślnie użytkownik posiada uprawnienia do wszystkich opcji. Jeśli chcesz odebrać uprawnienia, to odznacz dane w pierwszej kolumnie. Więcej informacji w zakresie zarządzania uprawnieniami znajdziesz w wideoporadzie, która dostępna jest w opisie pod filmem. Pod tabelą dostępne są dwie opcje: definicje parametrów list oraz formatowanie warunkowe. Definicje parametrów pozwalają skorzystać z list użytkownika, który już istnieje w systemie. Po wybraniu tej opcji wybierz Pobierz parametry list użytkownika. Kliknij Wybierz użytkownika i z rozwijanej listy wskaż właściwą osobę. Następnie zaznacz odpowiednią listę, z której chcesz przenieść ustawienia dla nowego użytkownika. Możesz także przenieść wszystkie ustawienia listy, korzystając z opcji Zaznacz wszystko. Koniecznie wybierz Pobierz, a następnie OK. W przypadku wybrania formatowania warunkowego masz możliwość zdecydowania o włączeniu lub wyłączeniu formatowania dla wszystkich użytkowników programu. W oknie widoczne są wszystkie formatowania warunkowe znajdujące się w programie. Potwierdź dane i gotowe. Już teraz pracownik może pracować w programie na swoim koncie. Ze względu na zaznaczenie checkboxu użytkownik musi zmienić hasło podczas logowania. Widoczne jest okno ze zmianą hasła. Po potwierdzeniu danych program zostaje uruchomiony.